Siema, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie versus kopanie z oto tamtym panem, Strokiem, możesz się przywitać.
Siema.
No i w dzisiejszym odcinku, jak przegram versus z Strokiem, to oddaję mu moje konto na dwadzieścia cztery godziny, bo serio, jak jakbym przegrał z nim, to bym się tak już upokorzył, że to by była tragedia, więc nie mogę przegrać. No i zaraz właśnie idziemy na kopanie, no a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra siemeczki, więc jesteśmy właśnie na mapie tutaj i zaczynamy kopać. Już możesz właśnie kopać, jesteśmy na jakiejś takiej wielkiej mapie z takimi ładnymi, różowymi, czarnymi, białymi kwiatkami. I właśnie będziemy tutaj na tej mapie kopać, no i muszę się postarać. To jest serio trudny, znaczy nie, to jest prosty versus, <laughs> ale nie mogę go przegrać. Jest łatwy, ale, ale wiadomo, mogę przegrać, więc, <laughs> więc no, muszę się postarać, bo ostatnio przegrałem właśnie z, z Peszką, z księżniczką, ale to już był, wiecie, wyższy poziom, a to jest najniższy poziom, jaki może być, Strok, więc no. Więc muszę tutaj...
Dzięki.
<laughs> Więc muszę tutaj z nim wygrać, naprawdę, bo jak przegram, mogę zrobić napływ, no możesz, ale nie możesz dawać bomb, <laughs> na pewno to słyszysz. I właśnie Strok, gdyby wygrał, to może wydać na przykład mi wszystkie monety, odebrać wszystkie kryształy, yy, <laughs> odebrać wszystkie uśmiechy, wydać wszystkie diamenty. Ej nie, ej nie, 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 ja muszę to wygrać. Ej, bo ja sobie teraz przypomniałem, że mam na przykład trzynaście milionów expa z uśmiechów, czy tam dwa miliony kryształów, czy tam pięć milionów monet, czy tam tyle diamentów. Ej, ty nic nie mówisz, bo się skupiasz. Ja też tak.
Bo ja mam pod przycisk i mi- ja jak muszę mówić, to ja muszę coś innego klikać, idioto.
<laughs> Dobra, to spoko, to, to Strok dzisiaj będzie cichomówny jak coś. Dobra, teraz zbieram sobie do lasera za sto, więc pozbieram i, i zaraz się widzimy, tak? Ej, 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 co jest? Czemu tutaj nie mam już żadnych kryształów? Co ty zrobiłeś?
Zesrałem się.
<laughs> Czemu tak zrobiłeś, <laughs> że ten... No nie. Ej, bo Kamila tutaj kopie kryształki, przez to ja nie mam. Co ona robi? Dlaczego tutaj tak robi? Ona nie miała kopać. Ona miała tylko skarby.
A kopię. A widzisz.
No i teraz kurde, no nie ma. Jeszcze zwierzę... O, wziąłem zwierzaka ze sobą, to pokrzamp.
Ej, ja nie mam!
<laughs> No to nie moja wina. Dobra, ej, bo, bo jeszcze... Masz już laser za sto, czy nie?
Osiem mi brakuje.
Mi brakuje jeszcze zero. Znaczy dwa. Znaczy już zero, no. No i dobra, i teraz yy, kopiemy razem jak coś, nie?
No, tylko zbiorę na laser.
Yy, dobra, to już kopię, już kopię. I kopię sobie koło mojego pupilka, yy, Maszy. Więc jak coś, to możesz iść tam. Dobra, to ja już tutaj robię napływ lawy. Ej, bo nawet napływ lawy na... Co jest? cztery minuty? Ale my jesteśmy słabi. Znaczy, ja jestem dobry, ale zapomniałem robić napływ. <clears throat> Kurde, ale chrypę mam. I ogólnie sorry za mój głos, ale jeszcze jestem chory i słychać, że mam właśnie katar, bo tam siedzi we mnie, we w środku. Tak, więc sorry, sorry. Wiem, że jak był napływ lawy i jak miałem versusa z księżniczką i z tym, z peszką, to gdy był napływ lawy, to ja po prostu czekałem, jak on się skończy, a za ten czas mogę wykopać dużo kryształów, nie? Więc, no, więc o tym trzeba pamiętać. No znaczy pięć gliny to nie wiem, czy to coś mi w ogóle da, ale może.
Stać ci na drabinę?
<coughs> Nie stać mnie na drabinę. Co to jest za jaskinia? Co to jest za jaskinia nowa jakaś? Co to za jakieś domki? Co tutaj się stało? Tutaj za jakieś piekarniki? Co to są za torty? Jakieś burgery? Co to... Pierwszy raz taką widzę, co to jest? Jakaś nowość u BlockStarPlanet. Masza wróciła z kryształkiem. Ej, tu jest jakiś tunel, a tu jest łóżko, strok. I książki. Coś dla ciebie. I tutaj ja, jakaś roślinka, jakiś kwiatek. Fajny, fajny. Ej, gdzie jest wyjście?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? Ja, ej, nie da rady wyjść chyba. Dobra, da, naprawiłeś, to git. Ej, czemu przegrywam z tobą? Ej, co jest nie tak? Co jest? <laughs> Ej, tak być nie może. Ej, kopmy w ogóle.
Bo to jest wie...
O, dobra, wygrywam. PogChamp, PogChamp, o ile? Oj tak, oj tak. Ej, ale nie mogę przegrać z Strokiem. Kurde, dobra.
Ale ja w to nie gram miesiąc.
No ja też nie grałem dwa tygodnie w sumie.
Tak, tak, tak.
No dwa tygodnie nie grałem.
Ale grasz ciągle, ja w to nie gram.
<laughs> Nie, nie grałem dwa tygodnie, to ja gram ciągle. No właśnie, nie masz nic do powiedzenia, zatkało cię.
Bardzo.
Kurde i co? I wykopałeś mi jeszcze promieniowanie stamtąd.
No i ci stoi.
No i co ty robisz? No i co ty kopiesz za kryształy i później... Jaki głupi. I co, jeszcze zginę? No na pewno nie. Co tu za ścia... Co ty za dziury w ścianach zrobiłeś? Kurde i...
Nie zginąłem.
No ja też, bo ściany jakieś dziury w ścianach robisz. Załataj teraz to.
Nie będę tego załatwiał. Co ty chcesz?
Muruj to teraz, gościu.
No już się rozpędziłem bardzo.
Muruj teraz. Zepsułeś to teraz, dawaj. Stawiaj pustaki.
<coughs> A, bo się ja włączyłem ten, sorry, muszę to wyciąć.
<laughs>
<coughs> O sorry, nie chciałem się tego wszystko trzymać. Musisz to wyciąć.
Co ty robisz? Co ty robisz? Nie będę tego, <laughs> nie będę tego, tego wycinał.
No sorry. Ja jakąś kaczkę wyjdę, rybę, nie wiem.
<laughs> O to chodzi. Dobra, to teraz ten. Kup... Nie, nie kupuję. Kupić? Dobra, kupuję jednak. Nie powiem ci, co kupuję. Nie możesz tak wiedzieć.
Ja już, ja już mam kieszonkę, więc ty pewnie kupiłeś.
Nie. Duże bomby kupiłem, a co?
Tak, duże bomby.
Duże bombaski.
Mhm.
Opromieniowanie. Ej, dobra, to kop ze mną. Czemu Kamistar tylko kopie, a ty co robisz?
No, byłem oddać kryształy.
Ile można, ile można? Ej, bo przegrywam.
Długo.
<coughs> O, sny, koszmary. Czylusie.
No kuźwa, myszka mi nie działa. O.
Myszka się zepsuła i nara.
Czemu tu się ślizgam? No głupi jestem.
No bo lód jest. Nie widziałeś o tym?
Mówię, że w to nie gram, jakieś nowe klocki dodają.
Ej, ale ta jaskinia też jest nowa. Ej, w ogóle coś...
Nie wiem.
No nowa jest. Wow, coś się zmieniło na BlockStarPlanet, ale to już zrobili jakąś świąteczną już. <laughs> Od razu sobie na zapas zrobili. Teraz pewnie mieli chęci, a później już ich, ich nie będzie. Wow, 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 wow.
Macie skarb?
Jesteśmy w jaskini.
Chodź po skarb.
Dobra. To ot-, ot-, otwieraj. Ej, mam jedno H P, ale mam szczęście, że nie zginąłem.
No bo T N T rozwalałem. Nie, tego nie rozwalałem.
Ej, a gdzie wyjście?
Da...
Tu jest, dobra. To kto robi napływ lawy?
Poczekaj, niech da drabinę.
Kamil, dawaj drabiny, właśnie, właśnie, po, po coś tutaj jest? Ej, ja mam full kieszonkę, szczelusi.
Super.
Rozumiesz to? Nie wygrasz ze mną, ej, nie ma szans.
No nie wygram, ja nie jestem jakiś pro w tą grę.
Nubek, tak zwany.
No gdzie dała tą drabinę?
Co ona zrobiła? Ona niech się leci na łeb, co ona, zwariowała?
No super.
Ej, nie ma wyjścia. No tam jest drabina. <laughs> Nie, nie zdążyłem.
Ty miałeś fulla, nie?
No, fula, kula.
To kryształy stracisz, dobra, łatwo z tobą.
Nie.
Tak, jak się, jak się ma full, to się kryształy traci.
Napływ nie. Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie, ej, nie. Fula, kula daje...
Jak się ma się fulla, to się kryształy traci.
Nie.
Ja miałem, ja miałem dwadzieścia siedem na trzydzieści, także też mogę stracić.
Nie. Nie. Kula daje fula. Dawaj.
No to się stresuję, jak z tobą gram. Przecież tak wiem, że to przegram, bo ja nie gram w to jak ty, bo ja nie jestem taki no life.
Trzęsą ci się ręce?
No. Żebyś wiedział, serio, no skąd. No ja straciłem sześć kryształów.
A ja czekaj. trzydzieści mam. <laughs>
No gówno, stwierdziłem, wreszcie.
Mi wszystko dali. No, dla szefa to zawsze.
No to już wygrałeś, to już nawet nie będę kopać jakoś na poważnie.
Kop na twarz, ej ty, ciulu. Smarknij sobie tam dobrze i ci da energię.
Jak się ta gra ten faworyzuje, to po co mam w to grać?
<laughs> Ja nie faworyzuję. Po prostu ty zginąłeś pewnie przez lawę, a ja przez napływ lawy.
Tak, tak, tak.
Okej, co ja teraz mam zrobić? Okej, zrobię to. Nie wiem, czy to jest dobry plan, ale zobaczymy. Co? Jesteśmy już w piekle?
No, no tak mamy słabiutko.
Wow! A jakie piekło?
Mm, na bomby, serio, możesz kupić bombę.
Bombaski? Ulala, ale dobre piekło.
No, na bomby idealne.
<coughs> O kurde. Y, legendarny skarb gdzie mamy?
No. Będzie ze ścian. O, tu jest.
Proszę pana Jarka znaleźć. Dobra, mamy legendarny skarb. PogChamp. sto czterdzieści sześć zoinów dostałem, a ty?
Też, każdy dostaje tyle samo.
No nie, no bo jak dostajesz laser, to nie.
No drabina!
A masz full kryształów?
Nie, ale chcę iść kupić lasy za czterysta i kieszonkę.
No ja mam laser za czterysta, wiesz?
No i super.
I wykopię ci wszystkie piekła, wiesz?
To wykop. Ja mówię, że ja nawet to nie gram na poważnie, bo ja nie wiem, jak się w to gra, nie będą, nie będą już taktyk w tą grę.
A jaką miałeś kiedyś taktykę? Pochwal się.
Żadną, jak ja na dobrych wyników nigdy w tej grze nie miałem.
Nie no, kiedyś mnie rozwaliłeś chyba.
Nie.
<laughs> Nigdy?
Nigdy.
<laughs> Nie no, ja pamiętam, że kiedyś chyba na live'ie.
No tak miałeś awka.
<laughs>
Bo ci mama z odkurzaczem wbiła kiedyś.
No możliwe w sumie. To masz teraz szansę na pokonanie mnie.
No, szansa, jak nie kopałem przez chyba trzy miesiące.
<laughs> Dobra, daję bombaski.
Masz szansę. No jakiś szmaciarz, ten, poczekaj, jak my damy bomby na koszmarach i setera daje. <clears throat>
Co?
No i idź, dobra.
<laughs> Co? Nie zrozumiałem cię.
Nie odzywaj się. No i dobrze.
Ale ty jesteś zły, że przegrasz.
Jeśli mi tak to zwisa i tak bym ci nic z kontem nie zrobił, nawet jakbym to wygrał, nawet bym na tą grę nie wszedł.
Ej, bo... Skok mi się zepsuł.
Tak, tak, nowa klawiatura za tysiąc złotych i skok się zepsuł.
No. <laughs> Nie za, nie za tyle. Ale zepsuty jest skok. Przed chwilą mi zacięło. Chyba, chyba muszę zmienić. Co ty jeszcze nie oddałeś kryształów?
<clears throat> Oddałem, ale ty masz dużo więcej punktów masz.
A, bo ty kopiesz. Ej, bo skarb jest epic, chodź.
Idę, tylko do, wykopię do końca.
Chodź po epicki. No co do końca, do końca, zaraz cię mama do kąta da, a nie będziesz kopał do końca. No i dobra, epicki skarbik. No i co tutaj dropnie dla mnie? No jest spoko. Dobra, to teraz wychodzimy. To jakieś pułapki, dobra. Właśnie jeszcze nie wychodziłem dzisiaj na, z tego. A dobra, jednak wychodziłem, nieważne. Kurde, ten lód mnie tutaj wkurza na pięćdziesiątym poziomie. Jak on ślizga.
Myślę, że nie.
Ja nie mogę, jakie lodowisko. Umiesz jeździć na łyżwach?
Nie, nigdy nawet nie jeździłem.
A. Spróbuj, spróbuj.
Nie, nie, wolę nie.
E, dobra, to teraz zrobię taki myk. Tutaj sobie kupimy coś takiego. I możecie napisać, czy dobrze zrobiłem, czy nie. Okej, i teraz jeszcze niech Masza mi tam szuka jakiegoś piekiełka. I na razie wygrywam o tysiąc coś punktów. Ale Strok teraz jeszcze jest w piekle i kopie. A masz... Y, naj...
No ale ty teraz pójdziesz po bomby, już i tak wygrałeś jakieś dwa tysiące, tak nie mówisz już.
No nie, możesz teraz stawać na faście bomby i jeszcze wygrasz. Jeszcze masz szansę, tak ci powiem.
No, nie wiem.
Aaaa! Stawiaj tą bombę, klocu! Dobra. Udało się. trzy H P, dobra, to trzy H P to jeszcze dużo. Bo w piekle chyba się nie opłaca stawiać bomb, chyba nie. No.
Opłaca się bardzo, możesz kupić i dać.
<laughs> Nie opłaca się, co ty mnie w bombola robisz?
Nie, ale serio się opłaca, masz tam przecież po ścianach miejsce tyle, że tam na trzy bomby masz po jednej mniej.
<laughs>
<clears throat>
To stawiaj, stawiaj. Zostawiam dla ciebie.
Ja nie umiem po drabinie prosto wejść, to ja na pewno to wygram.
No ja też nie wiem, pewnie tam, gdzie jest lód, tak?
Nie, tam w tym pierwszym szedłem i nagle się wywaliłem. To już.
<laughs> Spadłeś z drabiny. Ale głupie jest to, że te piekło jest takie z takimi krzywymi klockami po skosach takich. I na przykład jak jest piekło, to trudno wycelować.
Łatwo.
No nie, trudno. A nie są takie proste wszystkie, tylko... Bo to miało tak ładnie wyglądać przez to, ale przez to się gorzej kopie te kryształy. Trudniej tak nacelować. Oddałeś kryształy, czy jeszcze nie?
Tak, mówię, że ja już.
Co? Oddałeś i mnie nie wyprzedziłeś?
Nie.
Co jest? No teraz pozbieram sobie na full kieszonkę i po prostu się zaraz widzimy, tak?
Nie.
Nie, no i tyle. Okej, w tym momencie mam już właśnie full kieszonkę i większość to są piekła i czelusie, więc w sumie będzie teraz dużo bomb i będzie teraz kozak, ale na razie przegrywam i, i się boję, że teraz jak oddam kryształy, to na, na, nadal będę przegrywał.
Nie będziesz.
No nie wiem, bo teraz chyba już dwa, dwie partie bomb stawiałeś, zanim ja uzbierałem te full kieszonkę.
Mm. Nie, ja raz, tylko teraz idę oddać drugi raz.
No dwa, właśnie, czyli dwa razy.
<clears throat>
A udało ci się full kieszonkę?
Nie właśnie, to są takie dropy, że szkoda gadać.
Okej, ja mam trzy H P, to chyba da się tu gdzieś zginąć u góry? Da się, tylko trzeba... Kurde, muszę... Zobaczmy, ile mam y, tych y, zoinów. Dobra, to sobie mogę pozwolić na, na ten, na dyska. Okej, <laughs> mam aż dziewięćset zoinów, rozumiesz? Dużo?
Nie mam pięćset, to wiesz.
<laughs> A to dobra, to git. A ile... Czekaj, muszę zobaczyć wynik. Ej, bo tylko czterysta punktów jest przewagi. To jeszcze na luzie możesz wygrać.
Masz piętnaście bomb, ja mam kurde osiem.
No ale wiesz, z ośmiu może ci coś lepszego dropnąć niż, niż mi z piętnastu.
Tylko teraz mi zabierz miejsce na bomby, to nie wiem co ci zrobię. A czemu na bomby daję?
Ale dobre miejsce.
No Jezu, ty nie, ja mam niby wygrać po, nawet po trzech miesiącach nie grania w tą grę.
<laughs> No tak. Ale ja szybko da- daję te bomby z tą nową klawiaturą, gościu. Ona ma szybki, szybkie działanie.
Ja, ja mam klawiaturę za pięć dych i dobrze mi, a ten musi mieć za jakieś siedemset i jedno i się dziwi, że dobrze mu idzie.
Szybka reakcja. Ale słabe bomby dosta- Dropy. Bomby są dobre, ale... Ale dropy są złe.
Hmm, mówiłem.
A nie no, w sumie dobre. A ty jak tam? Się trzymasz?
Nie najlepiej, nie najgorzej. Ile dałeś bomb już?
Wszystkie teraz.
Ile masz?
Yy, czekaj.
Kieszon.
sześćdziesiąt pięć kryształów.
Ja mam pięćdziesiąt sześć.
I wychodzisz.
No, a ja tylko dałem osiem bomb, także.
No co jest? No i widzisz? Gdzie to sprawiedliwość? Ja daję piętnaście bomb, z czego ten? Jeszcze musiałem tyle bomb postawić i więcej czasu zmarnowałem. Ej, ja się boję, bo ja... Nie, ja ci nie chcę dawać gaminga mojego, <laughs> nie.
Nie, no wychodź stąd, ty pacanie głupi. Zaraz trzepnę cię w łeb. Masza wróciła.
Ej, no lagi są i nie oddaję. O, dobra.
Masza, co mi dałaś? Piekło mi dałaś, no i pokrzamp. Dobra. I teraz stać mnie... Na ile się mam stać?
dziesięć.
Mnie trzynaście. <laughs> Było mnie stać na piętnaście, teraz ten. Ty progresujesz, ja regresuję. No co to za... Dobra, szkoda gadać. Tu już bomby stawiasz, o ile wygrywam? Ja tylko siedemset punktów.
To by było trzysta.
No to... Tylko... Tyle. <laughs> Słabo. Jeszcze masz du- duże szanse, tak szczerze.
No nie wiem. To mamy miejsce do bomb dawane. Się zesrałeś, bo duża mapa, a patrz jakie m- poniżej są mapy. Już byłoby lepsze.
No to wiesz, ja nie widzę tego, co jest na dole.
Nie.
Szkoda właśnie, się nie da ten sprawdzić. No i co to są za dropy? Ty masz jakieś pewnie lepsze, na pewno. No dwa kryształy z jednej bomby. To jest już przegięcie. Totalne, to już lepsze w piekle są. Przeginają. Wow, ale dobre miejsce masz, Jarek. Może mi pożyczysz?
Mm. Nie, spieprzaj.
<laughs>
I tak wygrasz. <clears throat>
Tak mówisz, a ten, a zaraz wygrasz i będzie przypał. Kurde. Ej, ja mam, wiesz ile teraz kryształów z bomb? pięćdziesiąt tylko.
Ja pięćdziesiąt pięć.
Co jest? Już wychodzisz.
Mhm.
To muszę ci trochę przeszkodzić, wiesz? Patrz. Jak będziesz...
No to super, akurat kupuję bomby, więc trochę to zajmie.
<laughs>
<coughs> A jeszcze dwadzieścia sekund, to super.
No to będziesz tro- wolniej trochę schodził, więc o to mi chodziło.
Mnie na takie luksusy nie stać.
<laughs> Ale mnie teraz stać tylko na dwanaście, mam jeszcze gorzej, co jest?
Gdybyś nie kupił grawitacji, miałbyś się trzynaście znowu.
No tak, dobra, i teraz wygrywam o... o dziewięćset punktów.
No to mówię, że ja nie mam nawet sensu to no jakoś.
Ale i tak słabi jesteśmy, nawet po dziesięć k nie zrobiliśmy. Teraz z księżniczką to ja <laughs> nawet nie, jeszcze nie, nie, nie robię rewanżu, bo to sensu nie ma.
No ale też jaką mieliście wtedy mapę, jaka teraz jest mapa.
A, a wtedy mieliśmy lepszą?
Piekło do dupy, a koszmary tym bardziej. No mieliście koszmary chyba te z gleby i jak obsydianu. To jest takie, gdzie nie ma żadnej jaskini, nigdzie i ciągle masz tylko całą mapę w jednym klocku i kryształy mogłeś cały czas farmić.
Ja to już nie pamiętam w sumie, ale z ścieżką przegrałem, rozumiesz?
No ale Śnieżka gra w kopanie cały czas, a ty nie.
No ale z księżniczką chyba o jakieś... Jakbym oddał kryształy, to bym chyba wygrał, pamiętam.
No nie, to były dwa tysiące.
Ale ja miałem chyba dużo kryształów, nie wiem w sumie, nie pamiętam. Ale kiedyś trzeba zrobić rewanżyk, tylko trzeba troszkę poćwiczyć w tą gierkę. Wow, ale piekło dostałem nawet z bomby.
Ok.
PogChamp, PogChamp. Ile masz kryształów?
sześćdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć.
Co? Czemu? Tyle?
Czemu tak dużo?
Dopalacze kupiłem.
<laughs> Czemu? Ej, ja mam sześćdziesiąt dwa tylko. Dobra, szybko wychodzę. Szybkie, szybkie wychodzenie. Szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. Nie spadaj. Masza, szy szybko szukaj. Masza, szybko, szybko szukaj. Oj, wygrywam czy przegrywam już?
O ile teraz?
Wygrywam o tysiąc. tysiąc sto.
No to ciągle dwieście punktów, także ty chyba dajesz gdzieś nisko te bomby.
No, daję nisko, koło piekła już.
<clears throat>
Też możesz tak zrobić.
Już się nie opłaca, wszystko tam jest rozkopane praktycznie.
A no, w sumie. A to ja dam ci fory i idę do piekła.
Mhm.
Serio daję bomby w piekle.
Widzę na tym minimapce.
Że tak. To masz fory, tak?
Mhm. No chociaż będą piekło to jest chyba najlepsze wyjście, jak widzę, gdzie jest miejsce.
Nie no, ale serio, nic nie dostaję. Ej, ale tragedia jest. O Jezu. Co się dzieje? O nie! O nie, co jest? Mam dwadzieścia kryształów z dziesięciu, z dziesięciu bomb.
To i tak dużo. Bo dostaniesz tyle, co ja z pięćdziesięciu koszmarów.
Nie, bo tutaj jest też właśnie większość koszmarów, bo całą czeluść już wykopałem wcześniej. Boże, co jest? No i piekło na przykład mi nie wybuchło, no co to ma być? No nie, i co ja zrobiłem? Jak przegram przez to, to ja się za... Nie.
I ty w ogóle wydajesz kasę do końca, czy jakieś tam stówę zostawiasz sobie? Bo ja zawsze do, do końca na przykład wydaję.
Yy, wydaję, wydaję. trzydzieści pięć kryształów mam z dwunastu bomb.
O.
I teraz idę oddać. I dwie minuty, to jeszcze raz muszę tutaj przyjść. Szybko! Szybka spacja, szybka spacja. A! Uuu! Dobra, szybko, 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 szybko. Masza coś mi dała, Masza, Masza mi tam coś dała. I wygrywam czy przegrywam? Wygrywam, ale już tylko o tysiąc sto.
Tysiąc to dalej. Mówię, że to, to daje ci tyle samo.
A było tysiąc chyba dwieście.
Tysiąc sto było cały czas.
Aha, ale jeszcze możesz wygrać.
Nie mogę.
<laughs> Ej, dobrze, dobrze. Ej, to teraz <laughs> jak przegrałeś, to mi dajesz swoje konto. A nie, no w sumie nie masz konta.
No, ciekawe co na tym moim koncie zrobisz z czterysta monetami, no.
<laughs> W sumie, kurde, szkoda, że nie masz tego stroka.
To też miałem zero star coinsów i, i diament.
Ale bym sobie mógł pobawić.
Mhm, ciekawe co, skiny pewnie, moja Darix albo...
<laughs> Właściwie bym zrobił jakieś szreki, w ogóle jakieś kozły czy coś. To by było git, a tak to słabo, słabo.
Ale dropiksy. Dobra, to już wygrałem, tak?
Mhm. Gratulacje. No to w sumie było realne, że wygrasz.
Wiedziałeś, że przegrasz?
No ale wiesz, ty robisz live'y i grasz w kopanie na każdym live'ie praktycznie, a ja nie.
No tak.
No, to też proszę się nie dziwić.
Dobra, gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Może będę miał dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy. I drabinę mi zniszcz- zniszczyłeś! Drabinę mi zniszczyłeś! Drabinę mi zniszczyłeś!
No i wygram przez to.
Co ty zrobiłeś? Drabinę mi zniszczyłeś, tu też mi zniszczyłeś! Ty, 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 ty grasz niesprawiedliwie! Zginąłem tych...
Eee, ale tak wygrałeś, wiesz, bo jakby nie wyprzedzać.
Wygrałem, ale ty chamie głupi! Miałbym jedenaście tysięcy! Miałem trzydzieści trzy kryształy z piekłem. Ale jak mi teraz serce bije! Mocno, potężnie. Co ty zrobiłeś? Ale przegrałeś. Więc, więc, <laughs> więc dobra, wygrałem.
No.
No wiedziałem, że, nie, że Strok ze mną nie, nie wygra, dlatego mu pozwoliłem.
Tak, tak.
Że jak przegram, to ten. Ale dobra, wygrałem na szczęście. Ale na końcu to już się spociłem trochę, ale dobra, jak wam się takie jeszcze chce, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, jak macie jakieś pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!